Kiedy przyjrzymy się tkwiącemu w nas przekonaniu najważniejszej pozycji własnego ja z różnych perspektyw, okazuje się, że jest ono złudne. Żyjemy w społeczeństwie opierającym się na wzajemnym poleganiu, pośrednim lub bezpośrednim. Nie ma więc ludzi, którzy mogą zrobić wszystko sami. Zawsze w jakiś sposób zależymy od innych. Kiedy my polegamy na innych, oni polegają na nas. Jeśli chcemy być szczęśliwi, najpierw musimy pomóc innym w osiągnięciu tego stanu.
Dzięki naszym znajomościom z mnichami tybetańskimi udało się w szkole zorganizować Tydzień Kultury Tybetańskiej. Uczniowie pomagali przy wieszaniu dekoracji, przy przygotowywaniu sali na wystawę relikwii, a mnisi, którzy przyjechali, no mam nadzieję, że czują się dobrze. Wszystko dlatego, że mamy w szkole uczniów Tybetańczyków, których sami sprowadziliśmy z Tybetu, którzy u nas się uczą i będą zdawać maturę. Mamy też dwóch Tybetańczyków już na studiach i małą dziewczynkę tybetańską chodzącą do szkoły podstawowej. No i dzięki temu mogliśmy także dla pozostałych uczniów urządzić taki dzień ciekawy.
Wrażenia z wystawy mam bardzo dobre. Wydaje mi się, że jest to doskonała szansa, żeby poznać to, co tak naprawdę nieznane w naszej części świata, w Europie. Coś, co możemy odkryć na temat Tybetu, Azji jako takiej, religii, mentalności, kultury. A z racji na to, że to wszystko się przenika, daje bardzo dobry wgląd w życie tamtych ludzi.
Mam na imię Udaja, jestem Nepalczykiem. Przyjechałem do Polski 17 lat temu. Jestem lekarzem, jestem dermatologiem.
Co pan wyprawia z tą miską?
Kręcę sobie kijkiem, dzięki temu mamy piękny dźwięk. Ten dźwięk uzdrawia. W odpowiednim miejscu przyłożona misa wnika w punkt energetyczny ciała, dzięki czemu uzdrawia nasze ciało.
W jaki sposób ona działa?
Poprzez wibracje fal dźwiękowych. Te misy są zrobione chyba z 27 stopów metalu, są ręcznie kute i mają określoną tonację. A, jeszcze fajną rzecz mi mówił kolega, który się tym zajmuje, są polerowane włosami ludzkimi i służą uzdrawianiu.
Tutaj przyjechałem, bo zostałem zaproszony bo jestem hinduistą, brahminem i przyjechałem, żebym się modlił o pokój na świecie. To jest szczególnie ważne dla mnie, bo wiadomo, że Polska, Warszawa szczególnie wydaje mi się dobre miejsce dla modlitwa o pokoju. Wiadomo, że było tyle zniszczenia tutaj podczas wojny, tak? I pokój jest szczególnie istotny i ważnym elementem warszawiaków i Polaków.